Pewnie zauważyłeś, że nie istnieją modele iPhone'a na dwie karty SIM i prawdopodobnie żaden taki nie powstanie. Zdumiewające. Oprogramowanie każdego telefonu posiadającego slot Dual SIM musi je wspierać, ale jeśli spojrzeć na kod źródłowy iOS-a, to nie znajdziemy w nim żadnych informacji dotyczących możliwości wspierania dwóch kart SIM. Technologia ta wymaga aparatu nadawczo-odbiorczego dla każdej z nich, co przekłada się na zwiększone koszty produkcji pojedynczej komórki. Krótko mówiąc, taki iPhone byłby droższy. Jak to droższy? Poza tym funkcja ta zwiększyłaby zużycie baterii, tak więc nie posłużyłaby zbyt długo. Wniosek z tego taki, że Apple raczej nie zdecyduje się na wprowadzenie slotu Dual SIM. Zamiast tego najnowsze modele iPhone'ów wspierają funkcję eSIM, która jest podobna do Dual SIM. Różnica polega na tym, że druga karta jest nie fizyczna, a cyfrowa. Aby z niej skorzystać, należy zgrać wszystkie dane na swój telefon. Potem przejdź do planu sieci komórkowej, który umożliwia tę opcję i zamów eSIM. Wyświetli się kod QR, który będziesz musiał zeskanować, a następnie dodać nowy plan taryfowy do swojego urządzenia. Równie dobrze możesz wpisać jego szczegóły ręcznie. Na koniec oznacz poszczególne karty SIM, żebyś wiedział, która jest na przykład do użytku firmowego, a która do osobistego. Wtedy będziesz mógł korzystać z obu. Inna funkcja, która nigdy nie była dostępna na iPhone'ie, to przycisk powrotu. Nawet gdy starsze komórki były wyposażone w taki guziczek, był to po prostu przycisk Home. Osoby, które nigdy nie korzystały z iPhone'a, doprowadzało to do szaleństwa, ale przyczyna niedodawania przycisku powrotu była prosta. Wystarczy bowiem przesunąć palcem od lewej do prawej, żeby osiągnąć ten sam efekt. Dlatego nie było potrzeby dodawania fizycznego przycisku. Pewnie już wiesz, że przesuwając przycisk boczny możesz wyciszyć telefon tak, żeby nie słyszeć żadnych połączeń czy powiadomień. Jeśli jednak masz jedną lub kilka osób, od których połączenia wolałbyś nie przegapić, możesz zrobić dla nich wyjątek. Dzięki temu ta wyjątkowa osoba lub grupa bez problemu się do ciebie dodzwoni.
Bonjour.
Na przykład mama, czekaj, nie? Aby to zrobić, przejdź do kontaktów, znajdź osobę, dla której chcesz zrobić wyjątek, stuknij opcję edycja, następnie dzwonek i przesuń suwak w nagłych wypadkach. Teraz nawet gdy telefon jest wyciszony, usłyszysz połączenie przychodzące wyróżnionej osoby. Zdarza się, że ktoś chce pożyczyć nasz telefon, żeby na nim pograć, coś poczytać albo przejrzeć zdjęcia. Sam fakt oddawania komuś telefonu może napełnić obawą, że ktoś niepowołany zobaczy coś, czego zobaczyć nie powinien. Aby temu zapobiec, istnieje przydatna funkcja dostępu nadzorowanego. Po jej włączeniu przypadkowy użytkownik Twojego telefonu zobaczy funkcje, które mają być w tym czasie dostępne. Aby ją włączyć, przejdź do ustawień, dostępności i przewiń listę, aż znajdziesz funkcję dostępu nadzorowanego. Włącz ją, a następnie ustaw kod dostępu.
Możesz również ukryć niektóre swoje zdjęcia. Aby to zrobić, otwórz zdjęcie, które chcesz ukryć, stuknij przycisk Udostępnij, a następnie Ukryj. Aby znaleźć ukryty album, przejdź do zdjęć, potem albumy i przewiń, aż znajdziesz obszar Inne rzeczy. Zobaczysz w nim ukryty album, który tak naprawdę nie jest ukryty, ponieważ dostęp do niego będzie miał każdy, kto go znajdzie. Jeśli nie chcesz, żeby ukryty album się tam pojawiał, możesz go ukryć na dobre. Przejdź do ustawień, potem zdjęć i przewiń w dół. Przesuń suwak ukrytego albumu na pozycję wyłączoną. Domyślnie jest on w pozycji włączonej, więc dzięki temu całkowicie zniknie. Aby go przywrócić, przesuń suwak z powrotem. Możesz dodać podpisy do swoich zdjęć. Dzięki temu nie będziesz musiał przebijać się przez wszystkie, aby znaleźć to, którego potrzebujesz. Wyobraź sobie, że zrobiłeś zdjęcie rozkładu jazdy jakiegoś autobusu. Niezła kompozycja. Otwórz zdjęcie, przewiń w górę, aż zobaczysz pole Dodaj podpis. Wpisz słowo kluczowe, na przykład autobus, no ba, a potem OK. Jeśli będziesz potrzebował tego zdjęcia później, wystarczy, że w pasku wyszukiwania wpiszesz autobus, a zdjęcie od razu się pojawi. Zwykle ostatnie zdjęcie, które zrobiłeś lub pobrałeś, staje się miniaturką Twojego albumu. Możesz to zmienić i wykorzystać w tym celu każde inne. Wystarczy przejść do albumu, znaleźć konkretne zdjęcie, stuknąć je i przytrzymać. W menu, które zobaczysz, stuknij funkcję Utwórz zdjęcie kluczowe. Robisz zrzut ekranu, żeby pokazać coś znajomemu. Jeśli zrobisz zwykły zrzut ekranu, będziesz musiał wysłać oddzielną wiadomość, żeby wiedział, o co ci dokładnie chodzi. Zamiast tego stuknij na zrzut ekranu, który zrobiłeś. Podczas jego edytowania stuknij symbol plusa, a następnie lupę. Na Twoim zrzucie pojawi się kółko powiększające, które zbliży konkretny fragment zdjęcia. Możesz dowolnie dopasowywać jego rozmiar oraz stopień powiększenia. Korzystając z Safari możesz zrobić zrzut całej strony, a nie tylko części widocznej na wyświetlaczu. Zrób typowy zrzut ekranu, a następnie stuknij go, żeby włączyć tryb edycji. Na górnym panelu wybierz opcję Cała strona. Teraz zobaczysz zrzut pełnej witryny. Możesz również ją przyciągnąć, jeśli potrzebujesz konkretnego fragmentu. To bardzo pomocna funkcja, ponieważ znika potrzeba robienia kilku osobnych zrzutów. Jeśli często wpisujesz jakąś frazę lub adres mailowy, ale męczy cię ciągłe ich wklepywanie, możesz stworzyć dla nich skróty, na przykład twojego adresu domowego. Wejdź w ustawienia, a następnie ogólne, klawiatura oraz zastępowanie tekstu. Tutaj możesz stworzyć dowolne skróty. Wpisz adres w polu fraza, a następnie stwórz dla niej jakiś skrót. Teraz, gdy wpiszesz frazę adres, wyświetli się sugestia Twojego pełnego adresu. Dzięki temu nie będziesz musiał więcej go wpisywać.
Inną sztuczką jest wstawianie cyfr podczas pisania. Jeśli potrzebujesz jakąś wprowadzić, pewnie stukasz symbol 1, 2, 3, aby przejść do kontekstu symboli, wybierasz cyfrę i stukasz ABC, żeby wrócić do klawiatury. To trochę irytujące. Zamiast tego jedną ręką stuknij i przytrzymaj menu 1, 2, 3, a drugą wpisz cyfry. Jak tylko odsuniesz palca od ekranu, powrócisz do klawiatury i będziesz mógł dalej pisać. Możesz zmienić klawiaturę swojego iPhone'a w trackpada. Aby to zrobić, stuknij klawiaturę w dowolnym miejscu i chwilę przytrzymaj. Jak tylko się aktywuje, kursor pisania będzie przemieszczał się z każdym ruchem twojego palca. Pamiętaj jednak, aby tę funkcję uruchomić w ustawieniach. Musisz mieć również iPhone'a z 3D Touch. Istnieje szybszy sposób zamykania aplikacji. Prawdopodobnie robisz to, przesuwając każdą z osobna w górę, co trochę trwa. Możesz to robić trzykrotnie szybciej, używając trzech palców. W ten sposób będziesz zamykać trzy zakładki jednocześnie. Jeśli wpiszesz błędną liczbę w kalkulatorze, pewnie czyścisz wszystko i wpisujesz jeszcze raz. Skąd ja to znam? Dotknij palcem górną część ekranu, gdzie wyświetlają się cyfry i przesuń w prawo. Ruch ten usunie ostatnią cyfrę, którą wpisałeś. Jeśli chcesz zmienić czas dowolnego wydarzenia w kalendarzu, nie musisz edytować jego szczegółów. Zamiast tego stuknij wydarzenie i przytrzymaj. Potem po prostu przesuń na inny dzień lub godzinę w aplikacji. Jeśli zasypiasz przy muzyce lub podcastach, możesz ustawić minutnik tak, żeby poszczególne media nie grały w nocy. Aby to zrobić, przejdź do zegara, a następnie minutnika. Ustaw czas, a następnie przejdź do opcji po odliczeniu. Przewiń na sam dół, aż zobaczysz wyłącz odtwarzanie. Stuknij tę opcję, a potem kliknij ustaw. Po upływie wybranego czasu wszelkie utwory przestaną się odtwarzać w tle. Przecież i tak będziesz spać, nie? Ale wiesz, zaufaj mi.